Cześć, moi drodzy, witam Was pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak tam minął Wam sylwestrowy ubaw? Bo mi bardzo miło. Nawet się nie nachlałem mocno. Dobra, to słuchajcie, taki króciutki vlogas z pytaniem do Was, bo ja Wam wspominałem na którymś live'ie chyba, że zamierzam rozdzielić kanały. Trochę ten content mi się tak, wiecie, zrobił taki ogólny, a nie chciałbym tego robić i chcę sobie rozdzielić content van life'owy osobno, całkowicie osobno, robić to na innym kanale. Oczywiście będę robił to stopniowo. To nie jest tak, że tu wszystkie filmy wykasuję i przeniosę zaraz na nowy, tylko to będzie robione stopniowo. I teraz mam do Was pytanie takie, jak ma nazywać się ten kanał? Chciałbym, żeby ta nazwa była związana na przykład z jakimś członem, albo nazwa tej człony, Marcel na przykład, nie wiem, Marcel w drodze, yy, Marcel na czterech kółkach, nie wiem, coś takiego, może, nie wiem, tak rzucam po prostu. Moto Home, to takie bardziej angielskie, nie bardzo mi się podoba. Nie wiem, rzu-, rzucajcie jakieś pomysły w komentarzach, chciałbym wszystkie rozważyć. Wyciągnę jakieś pomysły, może, może jakąś ankietę zrobię. Zrobiłbym tak najchętniej, jak Wam będzie się podobać. Także taka prośba do Was. Podawajcie w komentarzach tytuł nowego kanału związanego z vanlifingiem, czyli moimi właśnie wyjazdami wszelkimi na czterech kółkach, czy to teraz vanem, czy później właśnie kamperem. No a ja, słuchajcie, zabieram się, widzicie tutaj nóżki mam. Zabieram się do czegoś, co spieprzyłem. <laughs> Mierzyłem tyle razy, a zrobiłem nóżki o cztery centymetry za wysokie, muszę je teraz skrócić. A wy myślcie nad nazwą kanału. Bardzo chętnie rozważę wasze propozycje.